Siemaneczko, z tej strony Kanał T V i dzisiaj zajmiemy się sprawą pana tajemniczego anonimowego, pana MiFoxa, no i pana anonimowego Człeka. Omówimy sobie sprawę głębiej, pokażę wam wszystkie screeny, dokładnie przeanalizujemy całą dramę i ja wam pokażę wszystko, co się tam działo w tej dramie. No to zaczynamy. Najpierw anonimowy człowiek pisze: dodaj się do brzydkiej szesnastki. Potem wysyła mu nagranie tajemniczy anonimowy, który na końcu tej brzydkiej szesnastki był i napisał: może być. Potem anonimowy człowiek napisał: nie, beznadziejne, ale to wrzucę. Potem anonimowy człowiek pisze: a tak w ogóle to nagramy razem traka, jak pojedziesz do Poznania. Nie, to papier przyjęty gamoniu, mam mocne screeny na ciebie. Ja napisałem, że nie nagram traka. Potem napisał tajemniczy anonimowy: dobra, blok, tylko screeny z- zrobię. Napisał anonimowy człowiek: twój gang ci dojdzie. Teraz tajemniczy anonimowy pisze: brałeś coś, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania. Potem pisze tajemniczy anonimowy: tak w ogóle masz błąd w nazwie. Oficjal masz, a w, a w nazwie pisze się oficjal. X D. Tak oglądałem twoje odcinki, nie bo oficjal. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to ocencie ten film na przykład łapką w górę i subskrybujcie. Pa!